Inflacja w U S A, perspektywy polskiej giełdy, a także atrakcyjność rynków wschodzących. To tylko niektóre z tematów, które poruszają eksperci Domu Inwestycyjnego Xelion w swojej najnowszej publikacji. Autorzy przedstawiają szczegółowe prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i wskazują na najbardziej obiecujące klasy aktywów. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na dzisiejsze omówienie prognoz. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerki Navigator. Główna prognoza zawarta w barometrze inwestycyjnym Domu Inwestycyjnego Xelion na dwa tysiące dwudziesty piąty rok dotyczy inflacji w U S A. Eksperci przewidują, że mimo obecnych obaw i dyskontowania przez rynek wzrostu inflacji, jej poziom na koniec roku będzie niższy niż obecny. Jak prognozują analitycy Domu Inwestycyjnego Xelion, naszą podstawową tezą inwestycyjną na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest to, że obecne próby wzbudzenia paniki wokół nowej prezydentury w U S A zostaną w trakcie roku zrewidowane. Twierdzenia, że dojdzie do ponownego gwałtownego wzrostu inflacji, zjawisk, które w tym momencie dyskontują długoterminowe obligacje amerykańskie, zostaną sprawdzone przez rynek. Inflacja, która bardzo prawdopodobnie przekroczy chwilowo trzy procent w trakcie roku, zakończy cały rok na poziomach niższych niż poziomy obecne. Ostatnio opublikowane dane to dwa i siedem dziesiątych procent. Autorzy wskazują również na spadek rentowności amerykańskiego długu skarbowego. Ich zdaniem deficyt fiskalny mimo obaw nie wzrośnie powyżej siedem do siedmiu i pół procent P K B, co będzie rezultatem łagodzenia polityki gospodarczej Trumpa przez polityków Partii Republikańskiej. Są oni znani ze zdyscy-, zdyscyplinowanej polityki fiskalnej. W konsekwencji obligacje skarbowe U S A pozostaną atrakcyjną klasą aktywów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak komentują analitycy Domu Inwestycyjnego Xelion, działania prezydenta elekta U S A Donalda Trumpa nie spowodują ponownego silnego wzrostu inflacji. Ogólne cła nie przekroczą dziesięciu procent, co nie przełoży się na więcej niż dwie dziesiąte do trzech dziesiątych punktu procentowego wzrostu inflacji w U S A. Wskaźnik C P I może przejściowo naruszyć trzy procent, ale zakończy rok poniżej poziomu obecnego. Nowy prezydent nie spowoduje również wzrostu deficytów fiskalnych w U S A powyżej siedmiu do siedmiu i pół procent P K B, które bezpośrednio wynikały z trendu poprzednich lat. Z obu tych prognoz wynika łącznie teza, że amerykański dług skarbowy będzie z perspektywy zysków ważonych ryzykiem jedną z najciekawszych klas aktywów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Natomiast zachowanie polskiej giełdy w ubiegłym roku było znacznie gorsze od oczekiwań analityków. Jako przyczyny wskazują oni między innymi słabsze od prognoz zachowanie polskiej gospodarki, niezadowalający stopień poprawy jakości zarządzania w spółkach Skarbu Państwa, nieudane I P O Żabki, problemy kluczowych spółek prywatnych Dino L P P czy przepływ kapitału na rynkach wschodzących w stronę akcji chińskich w drugim półroczu. Widzą jednak szansę na pozytywne zaskoczenie w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Jak prognozują analitycy Xelion, uważamy, że w kontekście możliwego zamrożenia konfliktu na Ukrainie, perspektywy wojny handlowej U S A-Chiny, wysokich poziomów wycen i niepewnej sytuacji na innych rynkach azjatyckich, szczególnie negatywnie postrzegamy Koreę, problemów gospodarki brazylijskiej, która dominuje w Ameryce Łacińskiej, nasz region będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku atrakcyjny dla zagranicznych inwestorów instytucjonalnych. Zakładamy, że ponownie lokalną gwiazdą okaże się Turcja, ale Polska ma realną szansę, żeby osiągnąć lepszą stopę zwrotu niż S and P pięćset. Akcje polskie wydają się być w tym momencie bardzo silnie przecenione na tle Europy, co nie do końca znajduje uzasadnienie wobec relatywnie podobnej struktury sektorowej i bardziej stabilnej sytuacji politycznej. A autorzy raportu stawiają również na polskie obligacje. Ich zdaniem przyszły rok nie rozczaruje pod względem tempa rozwoju gospodarki, a spadająca inflacja skłoni Radę Polityki Pieniężnej do obniżek stóp procentowych najpóźniej jesienią. Jak prognozują analitycy Xelion, obecne poziomy dochodowości krajowego długu są bardzo atrakcyjne na tle świata i uzasadniają w naszej ocenie pozytywne nastawienie do wszystkich kategorii krajowych funduszy dłużnych. Fundusze konserwatywne długu polskiego pozwolą zarobić sześć do siedmiu procent, fundusze obligacji długoterminowych skarbowych pozwolą zarobić sześć do dziesięciu procent. Zdaniem ekspertów Xeliona lokalną gwiazdą wśród rynków wschodzących będzie Turcja. Zaznaczają jednak, że należy ona do rynków obarczonych wysokim ryzykiem i racjonalny inwestor nie powinien tam skierować znaczącej wartości swojego portfela. Jak oceniają eksperci Xelion, Turcja wyróżnia się jako atrakcyjny rynek wschodzący dzięki stabilniejszej polityce monetarnej, spadającej inflacji i pozytywnemu nastawieniu inwestorów do nowej szefowej banku centralnego. Dobre relacje Erdogana z administracją Trumpa również mogą sprzyjać poprawie sytuacji gospodarczej i atrakcyjności tureckiego rynku akcji. Wśród rynków rozwiniętych, ale również ogólnie wśród rynków akcyjnych analitycy stawiają na Japonię. Oferuje ona stabilność i atrakcyjne wyceny w porównaniu do przewartościowanych rynków w U S A i Europie. Prognozy zysków są wysokie, a gospodarka japońska przyspiesza. Główne ryzyko związane z inwestycjami w Japonii wiąże się z potencjalnym umocnieniem jena, które mogłoby negatywnie wpłynąć na indeks Nikkei. Jak komentują analitycy, z początkiem roku decydujemy się mocniej zaznaczyć nasze pozytywne nastawienie do akcji japońskich, które wydają się najrozsądniejszą cenowo alternatywą dla drugiego rynku amerykańskiego, pozostając jednocześnie rozwiązaniem z zadowalającą ekspozycją na sektor technologiczny i w dużym stopniu wolnym od ryzyk politycznych, które będą towarzyszyły nam w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Japonia powinna pozostać kluczowym sojusznikiem U S A w Azji. I to wszystko już w dzisiejszym omówieniu tematu. Jednocześnie czekamy na Wasze komentarze dotyczące tego, jak się zapatrujecie na owe prognozy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale.